W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, zastanawialiście się kiedyś, dlaczego naszym obowiązkiem jako katolików jest uczestnictwo we mszy świętej w niedzielę? Dla każdego jest to oczywiste, dlaczego niedziela jest dniem świętym, ze względu na dzisiejszą uroczystość, że Chrystus w niedzielę zmartwychwstał. Ale dlaczego to musi być msza? Zastanówmy się. Przecież przeżyliśmy Triduum Paschalne. Oto, żeby odpowiedzieć sobie na to, na to pytanie, dlaczego msza święta jest obowiązkiem katolika w niedzielę, to najpierw musimy zastanowić się, czym jest msza. Żeby była msza święta, Eucharystia, Najświętsza ofiara, to musi być przeistoczenie. Ksiądz, trzymając chleb, mówi słowa Pana Jezusa: to jest ciało moje. Trzymając kielich z winem, mówi: to jest krew moja. Naśladuje te same gesty, czynności, ma w rękach te same atrybuty, tą samą materię, którą miał Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy w Wielki Czwartek. Dlaczego więc święta tradycja nie utwierdziła w Kościele Świętym to, że msza jest sprawowana tylko w czwartki, skoro wtedy była ostatnia wieczerza? To jest dzień ustanowienia Najświętszej Eucharystii. Ale oczywiście, jako katolicy wierni tradycji, my wiemy, że msza święta to nie jest tylko naśladowanie ostatniej wieczerzy, to jest coś więcej, ponieważ i Chrystus w czasie konsekracji mówi coś więcej. Sam powiedział, ale i mówi to przez usta swoich kapłanów. To jest ciało moje, które za was będzie wydane na śmierć. To jest krew moja, która za was będzie wylana na ofierze. Czyli chodzi tutaj o ofiarę krzyża w Wielki Piątek. Więc po raz kolejny, dlaczego Kościół Święty w swojej świętej tradycji nie utwierdził ten zwyczaj, tą świętą tradycję, żeby mszę świętą odprawiać tylko w piątki?
W niedzielę Chrystus zmartwychwstał, ale my przychodzimy w niedzielę do naszych kościołów nie żeby uczestniczyć w jakimś nabożeństwie zmartwychwstania, ale we mszy świętej, która jest ofiarą krzyżową. Dlaczego tak jest? Kochani, jest tak dlatego, ponieważ obecny nasz Pan Jezus Chrystus, który za chwilę się tutaj pojawi na ołtarzu, Jego pojawienie tu przypomina to przyjście Pana w dzień zmartwychwstania, bo On przychodzi żywy i prawdziwy. My przyjmując ciało Pana Jezusa, nie przyjmujemy martwego ciała, ale żywe ciało. Już wyjaśniam. Niestety język polski ma właśnie to skojarzenie, że słowo ciało kojarzy się z ciałem martwym. Nie? Czytamy na przykład jakiegoś newsa, że policjanci gdzieś tam znaleźli ciało mężczyzny. Nie? Od razu wiemy, o co chodzi. Chodzi o denata, chodzi o trupa. No i niestety szkoda, no ale tak samo te, to ta skaza akurat naszego języka w tym słowie no jest stale powtarzana, kiedy kapłan podając ciało Chrystusa, no mówi ciało Chrystusa. I niestety dla wielu katolików może to być taka sugestia, no, no tak, to jest jego, to jest tylko ciało. To jest tylko jego ciało. Bezduszne, nieżywe. No bo przecież ta hostia się nie rusza, przecież ta hostia nie mówi, nie chodzi. Przynajmniej w tym momencie, bo zdarzają się cuda eucharystyczne, o tym wiemy. We mszy świętej ciało i krew Chrystusa są konsekrowane osobno, żeby zaznaczyć moment ofiary. Według Starego Testamentu wtedy jest ofiara, wtedy dokonuje się ofiara, kiedy dokładnie rozdziela się ciało i krew. Kapłani starotestamentalni byli świetnymi rzeźnikami. Oni doskonale wiedzieli, jak zarżnąć ofiarowane zwierzę w taki sposób, żeby wypłynęła z niego cała calusieńka krew. To było bardzo ważne, ponieważ był nawet nakaz Mojżesza, żeby nie spożywać niczego z krwią. Byłoby to obrzydliwością w oczach Pana.
Musiało być to rozdzielone. Wtedy jest, wtedy jest ofiara. Dlaczego? Ponieważ w Starym Testamencie uważali, że to, co jest życiem, życie to jest krew. Jak krew wyleje się z człowieka, to znaczy, że uszło z niego życie. No taki prosty, po prostu, takie proste skojarzenie. Ale z ogromną konsekwencją do mszy świętej. Popatrzcie. Ciało i krew osobno. I tak pozostaje do końca mszy? Ależ nie. Tuż przed Komunią Świętą kapłan łamie hostię, jeszcze raz przełamuje jedną połówkę, odłamuje maleńki kawałek i wpuszcza tą hostię do kielicha z krwią. I w tym momencie ta maleńka cząstka hostii, ciała Chrystusa, łączy się z krwią. Wy nie macie tego widoku, ja to widzę, to jest piękny widok, jak ta, ta sucha hostia, to, to, to ciało Chrystusa na nowo łączy się ze krwią. Była ofiara, była, było rozdzielenie, jest połączenie. Jest co? Zmartwychwstanie. Więc my na mszy świętej przyjmujemy ciało Chrystusa, Corpus Christi, nie kadaver Christi. To by było zwłoki. Corpus, czyli żywe ciało. W języku niemieckim to jest też, bo język niemiecki ma, ma osobne słowo na każdy najdrobniejszy szczegół. Leib Christi, czyli żywe ciało. To, to słowo Leib wręcz znaczy żywe ciało. Szkoda, że tak wielu katolików nie doświadcza tego, że przyjmuje na mszy świętej w komunii żywego i zmartwychwstałego Pana. Co to znaczy, że On jest żywy i zmartwychwstały? To znaczy, że On pokonał potęgę piekła. I tu jest taka pułapka, ponieważ my, widząc hostię, którą przyjmujemy na mszy świętej, na której już dokonało się to połączenie, czyli zmartwychwstanie ciała i krwi połączenie, możemy mieć taką pokusę myśleć, że On jest słaby, że On jest taki bezradny. A tymczasem to wiara ma nam podpowiadać, podpowiadać nie tylko to, że to jest Bóg prawdziwy, ale to jest ten Bóg, który zwyciężył zło i śmierć, który zmartwychwstał i który prowadzi nas do naszego zmartwychwstania. Komunia Święta jest wprost połączona z zapowiedzią Chrystusa naszego zmartwychwstania. Wierzysz w to?
Dlaczego? Ponieważ Chrystus w Ewangelii mówi, każdy, kto będzie spożywał moje ciało i pił moją krew w Komunii Świętej, nawet pod jedną postacią przyjmujemy ciało i krew. To już sobie powiedzieliśmy, bo jest połączenie na mszy świętej ciała i krwi. Każdy, kto spożywa moje ciało, pije moją krew, nie umrze, ale będzie żył na wieki. Zmartwychwstanie, tak jak ja zmartwychwstałem. I dlatego w tradycji katolickiej, ale nie tej łacińskiej, my jesteśmy tą jedną częścią tradycji katolickiej, tą znaczną, ważniejszą. Dlaczego? Ponieważ Ojciec Święty, papież jest w tradycji łacińskiej liturgicznej, ale mamy jeszcze tych wszystkich braci, unitów, prawosławnych, którzy się nawrócili, zerwali ze schizmą i wrócili do jedności z Ojcem Świętym. I Ojciec Święty dawno temu pozwolił im zachować swoją liturgię. Dlaczego? Bo się okazało, że ona jest jeszcze starsza niż ta nasza łacińska, bo ona miała później wiele wpływów galikańskich z czasów, kiedy Francja więziła naszego Ojca Świętego w czasie niewoli awiniońskiej. Mhm. I tam w tej starożytnej apostolskiej tradycji wschodniej jest ta postawa stojąca do Komunii Świętej. Tak tam jest. I tak się tłumaczy tą postawę, bo ja sobie tak to wyobrażam, że jak było to zderzenie Kościoła rzymskokatolickiego z tą tradycją wschodnią i katolicy mogli powiedzieć wtedy, jak wy nie możecie klękać do Komunii Świętej? Mało tego, jeszcze przyjmujecie tą komunię pod dwoma postaciami. Duchowny wschodni wrzuca, Pana Jezusa kładzie w hostii świętej, która troszkę inaczej wygląda, połączona ze krwią, taką specjalną złotą łyżeczką. Dlaczego wy nie klękacie? I wtedy każdy dobrze wykształcony i wiedzący o tym wierny katolik, ale obrządku wschodniego powinien powiedzieć, ponieważ to jest postawa zapowiadająca moje zmartwychwstanie. I teraz uwaga, bo o tym się nie mówi. Gdy w nowej liturgii Pawła szóstego wprowadzono jako drugą postawę, pierwszą naszą łacińską, naszego obrządku, nawet w mszale Pawła szóstego jest na kolana. To jest pierwsza wymieniana we wszystkich przepisach liturgicznych, ale jest też dozwolona stojąca. Dlaczego? Właśnie ze względu na te wpływy wschodnie, wcale nie protestanckie.
Jaki to inny skutek, jak to tłumaczą niektórzy pasterze Kościoła, to już jest ich sprawa, ich grzech, ich Bóg osądzi. Ale ja wiem, że tu chodziło właśnie o tą postawę od naszych braci wschodnich, katolików. Jeszcze raz powtarzam, ryt mają grecki, wschodni, my mamy łaciński, zachodni, natomiast oni, tak jak i my, uznają zwierzchnictwo Ojca Świętego, który jest tą rękojmią jedności katolickiej. Więc od nich są te wpływy. Więc za każdym razem, kiedy jesteś na mszy świętej nowej, na Novus Ordo Missae, no i widzisz, jak ci ludzie podchodzą do Komunii Świętej stojąc, i bo tak na przykład wymyślił ksiądz proboszcz, że tak musi być u niego, powtarzam, od wiernego zależy, w jaki sposób przyjmuje Komunię Świętą, to wtedy myśl, że to Kościół to wymyślił, Kościół to wprowadził w nowym rycie mszy świętej ze względu na tą teologię zmartwychwstania u braci wschodnich. Stąd się to wzięło. Może dla wielu to jest jakaś nowość, więc nie wierzcie mi. Nie wierzcie mi. Sprawdźcie to. Przeczytajcie. Ale w źródłach kościelnych. Dlatego, kochani, my przyjmujemy Chrystusa zmartwychwstałego. My spotykamy Pana Jezusa, który wychodzi z grobu i padamy Mu do stóp, klękamy przed Nim. I dziś, jak będziesz klęczał do Komunii Świętej, to wyobraź siebie, że jesteś w ogrodzie tym, gdzie był grób Chrystusa i tak jak Maria Magdalena, która jak się w końcu zorientowała, że to jest właśnie Pan, przyparła Mu do stóp, uklęknęła. I przed tobą, jak kapłan ci będzie kładł hostię na język, to przychodzi do ciebie Chrystus zmartwychwstały. I tak go sobie wyobrażaj. Na ofierze jest podniesienie, krzyż, cierpienie, męka, ale w momencie, kiedy ty przyjmujesz Chrystusa, to przychodzi potęga zmartwychwstałego. Tego, który zwycięża śmierć, tego, który zwycięża grzech szatana. I On chce zwyciężać grzech szatana i śmierć w tobie, w twoim sercu. I dlatego my wychodzimy z tego kościoła, my, katolicy, po mszy świętej w Wielkanoc i w każdą niedzielę powinniśmy wyjść odmienieni, zupełnie inni, lepsi, świętsi.
Bo jeżeli tak nie jest, to zastanów się, czy tak naprawdę twoje komunie to faktycznie nie są przyjmowanie ciała martwego. Amen.
Bóg zapłać, że jesteś z nami. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, aby docierał do większej liczby osób, zasubskrybuj proszę i daj łapkę w górę. Zachęcam także do aktywnego komentowania. Postaramy się odpowiedzieć na każdy komentarz.